Ludzie, udało mi się. Nie wiem jak, ale mi się <laughs> udało. Wiecie co? Ja spróbuję to powtórzyć. Pewnie teraz mi się nie będzie udawało, ale who gives a fuck. Ogólnie, czekajcie, co ja zrobiłam? Najpierw włączam to. Ogólnie obydwa miałam włączone chyba. I tak. <laughs> To coś głupie i tak. Włączam to. No i teraz mi nie będzie wychodziło, jak na złość. Po prostu bardzo szybko musiałam to kliknąć, żeby ten drugi mi tam nie doleciał. Ot cała filozofia. Dobra, ale, ale teraz obydwa się trzymają, a tego bym nie chciała. <clears throat> Aha, czyli teraz tutaj muszę włączyć, jak one obydwa leżą. Chyba. <laughs> A to w górę. O, jest. Po prostu musiałam bardzo szybko kliknąć, jak ten górny e, i już się prawie stykał z, tą, z tym sufitem. A z racji tego, że ten klocek jest większy i jest cięższy, więc ten, ten pierwszy po prostu, jakby to powiedzieć, e, szybciej tam <laughs> doleciał. Boże! Tyle męczenia się z tym. E, okidoki, a tutaj co mam zrobić? <clears throat> Aha, to... E, <laughs> czekajcie, próbuję sobie przypomnieć, e, jak, jak to działało. <clears throat> Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, to nie jest na czas. No, w górę. I ja tak, powinnam po prostu teraz do tego dobiec i tak dalej. Aha, pewnie jak on będzie na, na równi z tą, z tą liną, która dynda, tak mi się wydaje. No zobaczymy. Nie, troszkę wcześniej. <laughs> Naprawdę Limbo jest dosyć ciężką grą. W sensie, jeśli chodzi o te zagadki logiczne. Nie leć tam, misiu, bo zginiesz. No nie, uciekł mi! <laughs> Nie, muszę to zrobić, jak to podjeżdża po prostu. Tylko nie wiem, kurde, w którym momencie dokładnie. Aaaa, pa. <laughs> Jezu, długo żeś leciał, skarbie. Dobra, ale na tym to mniej więcej polega.
Jej, udało się! Haha. Ojej, kolce, kolce, kolce. Jezu! <laughs> W ostatnim momencie, Boże, dobra, lecimy dalej. Aj, to też nie, niezbyt... Nie, wskakuj w górę, w górę, w górę, skarbie. Nie! W górę! Boją się guziki! <laughs> Au. Oj, misiaczku mój. Nie cierpię tego, to ma tak kijowe sterowanie. Eee, dobra, ale ja myślałam, że coś tam na dole ten... Że przeżyję. <clears throat> I? Kurde, dobra, ja będę musiała obczaić to, jak ja mam to zrobić. No właśnie, to jest kurczę głupie, że tutaj i, i jest to kurczę skrzaczone sterowanie, bo skacze na przykład klikając guzik prawy. Dobra, żyję jeszcze. Nie, kurde! <laughs> O pół sekundy za szybko, ale okej, wiem jak to zrobić. Raz, dwa, trzy. Jezu, dam radę. Boże, jeszcze tam muszę skoczyć, super. Na linę, na linę. Jej, udało się. O Boże, tu jest kulka. <laughs> I co ja mam zrobić z tą kulką? Tak. Tam nie widzę podłogi, tutaj chociaż podłogę widzę. No i to był dobry wybór, <laughs> że poszłam w tą stronę. Ojejku, jej, dobrze, co dalej? I hate you, ty niedobry guziku do grawitacji. No, jeszcze raz. Bo zginę. Dobra, ale się jeszcze cofnę, bo i tak nie zdążę. Hop. Kurczę, to jest naprawdę ciężkie, wiecie co? Może coś, to, może coś tak nie wydaje, ale jest. Oj! Za późno kawałeczek. Kawałeczek za późno. Dobra. <laughs> Jeszcze jedno podejście.
No pyk. Jezu, nie zdążyłam! Przecież klikałam kontrol. Co jest? Moja brudna klawiatura chyba, chyba go ten... Chyba go nie, nie wyłapała jego intencji. Dobra, ja po prostu zaczekam sobie. Też nie, jeszcze był czas. Dobra, <laughs> nieważne. <clears throat> No, dawaj, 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 dawaj. <clears throat> Serio, ten etap, w sensie te etapy, które teraz są, to jest naprawdę dosyć ciężkie. Może się nie wydać, jak tak sobie <laughs> siedzicie i to oglądacie, ale naprawdę to jest straszne. Dawaj, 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 dawaj. Yeah! Dobrze, udało się. I hop, tutaj. <gasps> Eee, pytanie za sto punktów. Co ja mam zrobić? Kurczę, bo to po pewnym czasie po prostu wiecie. Ja nie wiem. Ale to i tak nie zabije. Dobra, to dosyć problematyczne. Jej, udało się. Dobra, teraz powinnam to przeżyć. Jej! Ale zaraz mi to zgniecie, zaraz mi to zgniecie. Uff, udało się. <laughs> No, proszę mnie opuścić. Chcesz na dół. Boże, teraz tutaj. Dobra. <gasps> Kurczę! Za późno skoczyłam. Ale, ale ja już wiem, o co tutaj chodzi. Uj. Bój się Boga. <laughs> Ojej, kurczę. Aha, bo ja muszę w górę. Dobra, rozumiem. Jest, wyszło mi. <laughs> I tak jak myślałam, jest to już ostatni odcinek Limbo. <laughs> Chyba, jeśli dobrze pamiętam. Miejmy nadzieję, że to przeżył. <laughs> Jej, pajacyk! <laughs> Dobrze, nie powinnam się śmiać, bo jest to dosyć, dosyć dramatyczny moment. O, teraz pytanie, czy on jeszcze wstanie? O, oczy mu się świecą? Jest okej. <laughs> Wstawaj, skarbie. No, wiem, że spadłeś z wysokości i wyleciałeś w jakieś głupie szkło. Ale don't worry. Dobra, czy coś tutaj jeszcze jest? Nie, nic tutaj nie ma. I kochani, tak jak sami widzicie, skończyliśmy w miejscu, w którym, w którym zaczęliśmy. <laughs> Teraz powinnam wkleić tutaj fragment tego, ja, jak zaczynałam pierwszy odcinek, bo tam, gdzie się cofnęłam, powinno być jajeczko i tak dalej. Więc znajdujemy się na samiusieńkim początku. I jest. Jest ona. <laughs> A nie mogę do niej podejść. A, sam, sam idzie. Dobrze, to, to już jest cutscenka. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o mój, powiedzmy, projekt Zagrajmy z Dollie w Limbo. Tak jak widzicie, no, <laughs> końcówka gry, w sensie ta ostatnia cutscenka z tą szybą i z tą siostrą, bodajże. Tak wszyscy uważamy, że jest to jego siostra. Um, zostawia naprawdę ogromne pole do interpretacji, zakończenia ogólnie całej fabuły i tak dalej. I mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Jeśli nie znaliście tej gry i dzięki mnie ją poznaliście, to naprawdę jest mi bardzo miło. <laughs> I co, kochani, to byłoby na tyle. Tam w międzyczasie lecą sobie e, kredyty. Może znajdziemy tam jakiegoś Polaka, ale, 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 ale nie wiem, <laughs> czy jakiś Polak pracował przy tworzeniu Limbo, tym bardziej, że Playdead jest raczej studiem niezależnym, pochodzącym z Danii, jeśli dobrze pamiętam.
Także kochani, dziękuję wam za to, że byliście tutaj ze mną. <laughs> W zdrowiu i w chorobie, przy piłach, topieniu się i robakach i tak dalej. Także do zobaczenia w kolejnej serii. Trzymajcie się, pa pa!